Marzysz o prostych zębach i pięknym uśmiechu? Twoje zęby są stłoczone, odseparowane, masz diastemę lub chcesz poprawić efekt po stałym aparacie? Wypełnij bezpłatny formularz na www.hellosmile.pl. Nakładki prostujące zęby mogą być dla Ciebie idealnym rozwiązaniem. Drugim krokiem jest konsultacja w wybranym gabinecie partnerskim Hello Smile. Są one dostępne w całej Polsce. Podczas wypełniania formularza wybierasz gabinet, a na wizytę umawia Cię nasz konsultant. Dzięki bezbolesnemu skanowi 3D, pantomogramowi i zdjęciom wewnątrzustnym możemy precyzyjnie zaplanować Twoje leczenie i pokazać, jak będzie wyglądał Twój uśmiech po zakończeniu terapii. W ciągu 3 dni od wizyty otrzymasz od nas indywidualny plan leczenia oraz wizualizację efektów. Masz czas na zastanowienie się. Po zatwierdzeniu przez Ciebie planu rozpoczynamy produkcję Twoich personalnych nakładek prostujących zęby. Paczkę z Twoim zestawem nakładek i akcesoriami Hello Smile otrzymujesz w ciągu 5 dni roboczych od zatwierdzenia planu leczenia. Wprost do swojego domu lub paczkomatu, jak Ci wygodniej. Nakładki są ponumerowane, dzięki czemu wiesz, który zestaw założyć w danym okresie i wymieniasz je co 2 tygodnie. W zestawie otrzymujesz także nakładkę retencyjną, którą należy nosić po zakończeniu leczenia oraz wszystkie niezbędne akcesoria. Twoje personalne nakładki są wygodne i niemalże niewidoczne. Zmienią Twój uśmiech, nie codzienność. Wypełnij formularz na www.hellosmile.pl i zacznij metamorfozę już dziś!